Transparenty. Proszę Państwa, ja nazywam się Bogdan Preisner, jestem przewodniczącym Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Robsan, Rodzice przeciwko sprzedaży badania tajnego klienta, gdzie młodzi ludzie, nasze dzieci, 16-17-latki, próbowali, kupiły. Jako rodzice jesteśmy temu zdecydowanie przeciwni, ale mamy w tym wszystkim ważny powód, żeby Was prosić o pomoc i wsparcie. Nie jest dla ludzi bardzo młodych, mających mniej niż 18 lat. Że to są ludzie, którzy często pod wpływem alkoholu podejmują różne ryzykowne zachowania. I nam jako rodzicom zależy, żeby ktoś mógł im powiedzieć, to trochę za wcześnie.